Naucz się rozróżniać, co mówi twoja iskra, a co mówi twój umysł. Twoja iskra nigdy nie krzyczy, to umysł krzyczy. Oceniaczem jest on, nie ty. Porównuje, oddziela, analizuje, wyrokuje. Słyszysz to w głowie? Nie jesteś wystarczający. Coś jest z tobą nie tak. To nie ty, to matrixowy program. To pasożytniczy wirus. Bo twoja iskra nie ocenia. Ona czuje. Zanim umysł zdąży pomyśleć, ona już wie. Ocena zamyka. Brak oceny otwiera. Zacznij patrzeć z poziomu iskry. Nie musisz się zmieniać. Nie musisz się dopasowywać do świata, który sam jest iluzją. Całe życie próbujesz się naprawić. A może czas po prostu zaakceptować to, kim jesteś. Gdy byłem młody, myślałem, że ze mną jest coś nie tak. Byłem nadwrażliwy. Czułem emocje ludzi. Wchłaniałem ich cierpienie jak gąbka. To było zbyt wiele. A świat mówił, że wrażliwość to słabość. Próbowałem ją tłumić, ukrywać, zabić ją w sobie. Ale nie mogłem, bo to była część mnie. Z czasem zrozumiałem, to dar. Zacząłem widzieć więcej, subtelne energie, których inni nie widzą, głosy, których nie słyszą. I nagle ta część mnie, którą chciałem zniszczyć, stała się moją największą mocą. Nie musisz się zmieniać. Masz prawo być taki, jaki jesteś, bo chociaż wszyscy pochodzimy z tego samego źródła, różnimy się. Niektóre iskry są jak woda, spokojne, ciche, głębokie. Inne jak ogień, gwałtowne, aktywne, namiętne. Każda taka, jaka ma być. To tylko umysł porównuje. To Matrix wymyślił normy. I to Matrix mówi, że ktoś do nich pasuje, a ktoś nie. Ale to wszystko to tylko program. Dlatego masz wrażenie, że nie pasujesz, bo pasujesz do prawdy, nie do iluzji. 80% ludzkości to boty. Nie mają iskry, nie mają sumienia. To one tworzą większość przemocy. To one niszczą. A jednocześnie 20% istot z iskrą źródła utrzymuje ten świat przy życiu. Ale już wystarczy. Nie utrzymuję już tego świata. Niech się zapadnie wszystko, co jest fałszem. Niech przetrwa tylko to, co prawdziwe. Chcesz przyspieszyć rozpad Matrixa? Uświadamiaj innych o pułapce światła, pułapce karmy, pułapce reinkarnacji. Im więcej z nas to zobaczy, tym szybciej system runie.